Podwarszawskie Błonie. To tutaj znajduje się wielka willa poseł Kingi Gajewskiej i ministra Arkadiusza Myrchy. Poseł Koalicji Obywatelskiej mówi, że rezydencja jest w budowie i nie nadaje się do zamieszkania.
Pod Warszawą budujemy dom. Przeprowadzimy się do niego, kiedy budowa będzie ukończona.
Na pierwszy rzut oka wygląda to jednak inaczej. W środku widoczne są meble, a dym z komina świadczy, że ogrzewanie działa pełną parą. Okoliczni mieszkańcy, którzy boją się mówić do kamery, twierdzą, że małżeństwo posłów Koalicji Obywatelskiej przyjeżdżało z dziećmi na weekendy do domu. Tę tezę potwierdzać może kosz przed rezydencją. W końcu Arkadiusz Myrcha to fan koszykówki.
On jest wielkim fanem NBA.
Ale wracając do rezydencji, znajduje się ona zaledwie kilometr od stacji kolejowej Błonie-Rokitno, co pozwala pociągiem dostać się do centrum Warszawy w 29 minut. Przejechaliśmy też samochodem trasę spod willi Gajewskiej i Myrchy prosto przed Sejm. Zajęło nam to 37 minut. Ale nawet mając taką rezydencję, małżeństwo pobiera 7750 zł z kancelarii Sejmu na wynajem mieszkania w stolicy. Oczywiście nie widzą oni w tym nic niestosownego, że na ich luksusy składają się podatnicy, na przykład matki samotnie wychowujące dzieci, które nie mają co marzyć o takiej dopłacie do mieszkania i często o takich pensjach jak Gajewska czy Myrcha.
Każdemu posłowi spoza okręgu warszawskiego przysługuje prawo noclegu w Warszawie. Wynajmujemy z żoną w Warszawie jedno dwupokojowe mieszkanie umiejscowione w pobliżu Sejmu i przedszkola dzieci.
Poseł Gajewska żali się, że blisko 8 tysięcy złotych nie wystarcza, by opłacić wynajem ich luksusowego apartamentu. No, trudno się dziwić, mieszkanie na warszawskim Powiślu w ekskluzywnej lokalizacji musi swoje kosztować. Czyli około 12 tysięcy złotych miesięcznie, bo jak ujawniła w rozmowie z Wyborczą poseł Gajewska, prawie 8 tysięcy stanowi zaledwie 2/3 opłaty za wynajem luksusowego apartamentu. Jak zwraca uwagę Fakt, dwupokojowe mieszkanie w stolicy spokojnie można wynająć za 4 tysiące złotych. Za 12 tysięcy są ponad 100-metrowe apartamentowce. Para poselska za tę cenę mogłaby wynająć nawet super ekskluzywny apartament w wieżowcu na Złotej 44.
Z uwagi na obowiązki poselskie dużą część roboczych dni spędzam w Warszawie. Aby zapewnić dzieciom miejsce w publicznych placówkach wychowawczych, musiałem zostać podatnikiem w Warszawie. Zatem warszawskie miejsce zamieszkania jest na potrzeby czysto podatkowe.
Patrząc tylko na kalendarz, trudno się zgodzić z wiceministrem sprawiedliwości. W październiku jest zaledwie 7 dni, podczas których odbywają się posiedzenia Sejmu. Zresztą i Myrcha, i Gajewska zarabiają tyle, że stać ich byłoby na prywatne przedszkole dla dzieci. Ale to Myrcha i Gajewska byli pierwsi w atakowaniu PiS, mówiąc o dojeniu państwa.
Wszystkich tłustych kotów PiSu. Wszystkich milionerów, którzy dorobili się na spółkach Skarbu Państwa, na dojeniu tego państwa.
Opozycja żąda dymisji Myrchy ze stanowiska wiceministra sprawiedliwości.
Oni byli piewcami etyki. Tylko pytam się, gdzie jest ich etyka. On sprowadza rodziny, sprowadza, tutaj korzenie zapuszcza. No, Warszawiak jakich mało.
I na koszt państwa. To mnie strasznie irytuje. Myrcha powiedział wyraźnie, on do Warszawy tu z powodów biznesowych przyszedł, bo dzieci mają ulgi, tylko że to ja za to płacę jako warszawiak.
Kontrowersje wzbudza też praca doktorska Arkadiusza Myrchy. Zgodnie z prawem stopień doktora otrzymuje w Polsce osoba, która w swojej pracy przedstawia oryginalne rozwiązanie danego problemu.
I niestety ta przesłanka wydaje się być niespełniona. Dlaczego? Dlatego, że praca pana wiceministra, na co wskazują sami recenzenci, nie zawiera w ogóle pytania badawczego. Zasadnicza część tej pracy rzekomo merytorycznej, te niecałe 150 stron, to jest rekonstrukcja poszczególnych rozwiązań normatywnych w polskim systemie prawa, a następnie zbiór opinii uznanych autorytetów konstytucjonalistów.
Chcieliśmy prosić o komentarz wiceministra Myrchę.
Niestety nie odpowiada. Po sygnale nagraj wiadomość.
Bezskutecznie. Adrian Borecki, Republika.